Cześć, idę na ogród zobaczyć, co tam się dzieje. Najpierw tylko powiem, że nie wiem, jaka jest sytuacja. Mam nadzieję, że nie ma za dużo sąsiadów dookoła. Dzisiaj pogoda jest trochę nie za bardzo nierozpieszczająca. Nadchodzi w ogóle ochłodzenie, więc nie wiem, jak w najbliższych dniach. Myślałam troszkę, że ruszę z kopyta, ale no, kiedy ma być koło zera do plus 5, więc nie wiadomo, jak to będzie. Pokażę tylko nowy nabytek. Tutaj mam zimozielony, mam nadzieję, bluszcz. Co się dzieje? Oczywiście są wrzośce. To są powoli szafirki. A coś się pojawiło w mojej doniczeczce nowej niebieskiej. Być może jakiś koperek. Pod spodem jest wsadzony szczawik. Widzę, że szafirki powoli wyskakują, czyli teraz będzie era szafirków. Jeszcze tutaj dogorywa jakiś karłowaty irys. Wystawiłam też wyzimowane w garażu begonie, ale widzę, że chyba padły. Spróbuję je później przesadzić do lepszej ziemi. To był eksperyment, jak przezimują w garażu, ale nie umiem jeszcze się wypowiedzieć. Zobaczymy, jak będą bulwy, kiedy przesadzę je, ale to raczej nie dzisiaj. Tutaj mam też ułankę, czyli fuksję, ale nie wiem, co z nią będzie. Widzę, że kilka dni wystawiłam ją na zimno i coś tak średnio sobie radzi, więc może za wcześnie ją wystawiłam z garażu. Nie ma za bardzo dobrego stanowiska, na przykład w szklarni. I też nie mam cierpliwości, żeby się z nią bawić jakoś jak z małym dzieckiem. Natomiast ponieważ mają być mrozy, może lepiej to jednak wezmę z powrotem. Ponieważ ma być tam do 0 minus 1, to może wstawię ją jednak do garażu ponownie. Cebule przekwitły. Czekam, aż dokwitną do końca i obetnę ich kwiaty. Zostawię liście. Co nowego? Szafirki pędzone w sklepie, w markecie kupione w Auchan przed wojną jeszcze oczywiście. Na razie jeszcze jakoś się prezentują. Prymule kupione niedawno, praktycznie nie za bardzo. Nie wiem, co się z nimi dzieje, ale nie, tak właśnie wyglądają. Tutaj golterie jeszcze ze świąt. Myślę, że też albo je wyrzucę niestety, albo spróbuję wsadzić do gleby. No i z nowych nabytków przyszły klematisy od Wędrowskich. Jakie to są odmiany? Odmiany Rhapsody, Rhapsody, czyli taka niebieska, druga, tutaj przepraszam, dociskam.
Minuet. I lapsy właśnie. Dobra szkółka, mam nadzieję, że się przyjmą. Dzisiaj nie wiem, czy zdążę je wsadzić. Dzisiaj jest brzydka pogoda, nie lubię pracować, jak jest brzydka pogoda, ale na razie się oswajają tutaj pod domem w oryginalnych pojemnikach. Podejdę też zobaczyć, jak klematisy tutaj z brzegu i w ogóle inne rośliny. <clears throat> To jest mój klematis Multi Blue. Widzę, że ruszył powoli. Jest również nawet mój agrest, który nie chciałam kiedyś wyrzucić na śmieci, ponieważ nieładnie mi rósł w ogrodzie. Sadziłam tak między tujami. Na razie widzę, że jakoś żyje. Tutaj Westerplatte. Widzę, że liście się pojawiają, więc nie jest źle. Widzę, że najpiękniej odbija Polish Spirit. On bardzo pięknie kwitł przez 2 lata, więc myślę, że pięknie. Chyba najbardziej bujnie z wszystkich odbija. Proszę, jakie liście. Po prostu strzelił z kopyta. Coś cudownego. Tutaj mam jeszcze jeden milin, bo drugi jest tam przy altanie. Ale ten milin nie ma jeszcze oznak obudzenia się. Coś tu widzę, że nawet, że nie wiem, czy nie zasechł. Nie wiem jeszcze, czy miliny się tnie, muszę doczytać. Jeżeli tak, to może go trochę podetnę, ale ani jednego oznaku życia na razie. Nie wiem, może mu się coś stało. Też jest posadzony tutaj między tujami. Głównie dlatego, że chciałam, żeby był w miejscu słonecznym. Natomiast te nowo zakupione powojniki myślę, że posadzę tutaj przy ścianie. Sąsiad ma tak podobnie. Chciałam po prostu, żeby ładnie spinały się tutaj wzdłuż kolumienki. Idę przesmykiem do ogrodu. Nie wiem, jaka tam sytuacja. Nie za ciepło dzisiaj. Sytuacja jest taka, że nastąpiła era forsycji. Proszę bardzo. Moje piękne forsycje. Mam dwie. Co ciekawe, tylko te poprzeczne pędy mają żółte, piękne kwiaty, natomiast te pionowe śmigają w górę. Proszę, tutaj na sąsiadki mojej ukochanej domu. I tak, bo przyjaźnimy się. I no jak widać, tylko te poprzeczne pędy właśnie. Też widzę, że wystrzeliły ładne i ładnie już irgi. Mam kilka odmianów irg. Te nie są zimozielone, ale jest jeszcze jakaś resztka owoców. Obok też jest inna odmiana. O, tu mam tabliczkę informacyjną, zaraz zobaczę. To jest irga diesla. Zostawiłam kilka, które nie uległy unicestwieniu gdzieś powoli. Także Ale to jest już inna odmiana. Może Damerera, ale nie jestem pewna. Co tu jeszcze z tyłu mam właśnie powoli wybija jaśminowiec. Jaśminowiec urósł mi bardzo piękny, był małym drzewkiem dosłownie poniżej kolana. A tutaj, o, widzę, że u sąsiadki też w bazie na wierzbie. Może to jest ta Hakuro Nishiki. O, i widzę z nowości pojawiły się nowe dwie cebulice syberyjskie, czyli tutaj mam z tej strony cienistej, tak zwanej wschodniej. Chociaż mam też niestety północną, także głównie mój ogród jest na północno-zachodniej, ale jest tu taki jeden kawałek przy przesmyku właśnie od wschodu i widzę, że mamy dwie cebulice. One tutaj były już drugi rok, trzeci właściwie sezon są. Wsadziłam je kiedyś sama i też widzę, że powoli wybija przylaszczka. Bardzo są piękne. W ogóle uwielbiam najbardziej niebieskie kwiaty. Idziemy dalej. Druga forsycja. Proszę, znowu głównie kwiaty tutaj na dole. A pędy szczeliły w górę, proszę. Proszę, jakie duże. Z takich maluszków urosły wysoko. I też tu po wschodniej stronie oczywiście kilka hortensji. Tu są jakieś ogrodowe. Oczywiście liliowce. Porzeczka przeżyła w moim ogrodzie tylko czarna. Miałam kilka, ale tylko ta przetrwała i pogodę, i ślimaki, i inne mszyce, i inne gadziny. Natomiast tu po prawej stronie mam budleję Dawida, która tu łamie resztkę po kwiacie. Bardzo pięknie mi kwitnie. Już jest drugi sezon co najmniej, teraz będzie trzeci. Natomiast tu z tyłu listki powoli pokazuje aronia. Proszę, malutkie, ale na razie nie owocowała mi ani razu. Też wsadziłam ją tak z brzeszku prawie przy tujach. Nie wiem, czy to będzie dla niej dobrze, ale zobaczymy. No i tu jest druga budleja dosadzona w tamtym sezonie, czy gdzieś na przełomie chyba lata i jesieni. No i widzę z jedno z moich drzewek wiśnia, o, urosła już wyżej niż ja, na tle mojej altany. I ta wiśnia, ona się nazywa North Star. Polecam ją, ponieważ mimo że jest po stronie właściwie cienistej, za każdym razem dawała mi owoce. Jest już trzeci rok w ogrodzie, to musi być jakaś bardzo dobra odmiana. Nie znam się na odmianach jeszcze na tyle owocowych drzewek, żeby coś polecać, ale To się chyba sprawdziło. Tu w donicach jeszcze powoli wybijają tulipany. No i porażka, czyli oczar jeden i oczar drugi, które miały mi pięknie kwitnąć na przedwiośniu, ale takie przyszły lipa. Od razu pokażę i sprawdzę mój oczar, który już jest od niby 3 lat, ale tak wygląda, a kwiatów nie miał w ogóle, więc wydaje się, że coś się oczarom tutaj nie rośnie dobrze. Wracam dalej, żeby zakończyć stronę wschodnią. Też miodunki. To jest ta nowa, która przyszła kilka tygodni temu. Piękna. I stare moje miodunki. To jest też już chyba trzeci sezon, albo co najmniej drugi. Takie dwukolorowe, bardzo piękne. Jedno właśnie z tych kwiatów na granicy przedwiośnia i wiosny. Tak jak mówiłam już kilka razy, moim marzeniem jest, żeby już od wczesnej wiosny mieć piękne kwiaty, ale na razie nie uzyskałam jeszcze tego ideału. Na razie tylko takie kropki poszczególnych plam kolorowych. Tutaj jeszcze rośnie mi z takiej firmy Oczar, której czasem coś zamawiam, ale chociaż kontakt z nimi jest nieco utrudniony, ale dopiero jak się tam do nich napisze 10 razy to i podzwoni, to przysyłają zamówienie, ale mają unikatowe rośliny, które trudno zdobyć w innych miejscach. Akurat tą roślinę to jest pięknotka czy ślicznotka, taki krzew, który ma różowe kulki później jako owoce. Ani razu jeszcze u mnie nie zaowocowała, ale też była wsadzona w takim momencie, że myślę, że zaburzyła mi wegetację i później miała kwiaty, ale kwiaty się pojawiły wtedy, kiedy było już zimno, one później przemarzły, ale widzę, że odbija mi ładnie, więc w jakiś tam sposób przetrwała. Obok jest ta druga budleja, o której mówiłam przed chwilą. To jest a nie, to jest, przepraszam, to jest Skyfall, to jest do hortensji. Hortensja jest obok budlei. Naklejka jest od budlei. Skyfall mam w kilku miejscach, tu też obok jest Skyfall, to są sadzone pod koniec sezonu przy jesieni, także niedawno, więc nie wiadomo, co z nich wyniknie jeszcze. Natomiast tu po prawej jest jeszcze malutki lilak Meyera Paladin. Na razie tylko listki. Tu mam kącik z różami pomarszczonymi i różnymi odmianami. Jakieś jabłkowe, nie pamiętam wszystkich nazw, ale Coś tu jest naklejka. Róża jabłkowata właśnie. Jest tu kilka takich. Chciałam mieć taki kącik różany. No to nie ta pora roku. Obok właśnie są miodunki. Tu gdzieś jeszcze jest orlik, którego jeszcze nie mam, jest za wcześnie. W dwóch miejscach mam tutaj też pigwowce. Mam. O, nawet zapomniałam, że posadziłam jeden klematis mandżurski. Zapomniałam na śmierć, że go w ogóle mam. On jest też zresztą, widzę, tu kompletnie nieprzygotowany. Jeszcze jednej trawy nie ucięłam. Wyrzut słomiany i ten mandżurski, nie wiadomo, czy on nie przemarzł. Może mam tu jeszcze, okazało się, jeden klematis i to, co chciałam powiedzieć, pigwowiec. Na razie ma listki. Zobaczymy, jak będzie z kwiatami. Natomiast mam już w trzecim sezonie, teraz będzie tutaj z brzeszku taki też pigwowiec. Akurat są wyschnięte jeszcze pigwy, bo kilka zjadłam, ale nie chciałam wszystkich pożerać po to, żeby był ładny po prostu widok, bo te owoce wyglądały pięknie, malowniczo na pigwowcu. On nie jest duży, w tej chwili tutaj sięga może mi, wiem, do pasa. Natomiast pięknie kwitnie, a maluszek, ale mam go tu przy samej altanie. Oczywiście jeszcze widać obok ognika szkarłatnego tego Orange Glow. Bardzo malownicza roślina. Kiedy w zimie już nic nie ma, to on właśnie tutaj jest moją pocieszką. I teraz też na wcześniej wiosny rośnie też. I tu przy altanie mam, już pokazywałam kiedyś takiego pnącego się milina. Milin, nie pamiętam jaka to odmiana, ale mam naklejkę flamenco. Flamenco. I on rośnie lepiej, o dziwo, niż tamten, który w poprzednie dwa sezony sprawdzał się ładnie. Te oba mi kwitły tak samo ładnie. Ten na czerwono. No i ten kącik tajemnic, czyli w donicach różne rzeczy posadzone. Na razie jeszcze łyso, wybijające tulipany. <clears throat> I ten jakiś monster, nie wiadomo co to. Może to jakaś odmiana tulipana, chociaż te liście wygląda jak jakaś odmiana tulipana. Nie mam też doświadczenia z czosnkami. Wsadziłam je pierwszy raz. Nie wiem nawet, czy wybiły, bo na razie nie mam oznaków. Niektóre były w donicach posadzone, inne w glebie. Nawet nie wiem gdzie. Na przyszłość trzeba będzie sobie zrobić taki diagram, narysować po prostu na schemacie, gdzie co wsadziłam, żebym wiedziała, które cebule w ogóle warto kupować, bo nakupiłam tego strasznie dużo, ale efekt na razie marny. Jeszcze coś wybija w donicy obok, też nie wiem co.
Tu już zasadziłam między innymi wilce, bo tutki są specjalnie, żeby mi przypominać, że są pnącza, znaczy pnące wilce, czyli my mówimy na nie powojniki, ale to nie, czy powoje, ale wiadomo, że powojnik jest to klematis, to nie jest to samo. To są te jednoroczne wilce. Tu też wsadziłam jakieś cebule i jedną jagódkę amerykańską. Ciekawe, co tam wyrośnie w tej wielkiej donicy. No już kończą się powoli kwiaty wczesnej wiosny, czyli lubię, bo mają bardzo krokusiki, bardzo ładne liście, też malownicze. Z boku też posadziłam wilce, nawet jest opakowanie. Co tu jeszcze jest ciekawego? Oczywiście mamy doniczkowe, kupione w markecie. Tu też pewnie wilce, bo tutkę wsadziłam. Tutaj nie wiem co. Bratki z akcji Bratek i kolejna cebulica. Następna widzę rośnie i tutaj coś malutkiego. Być może to będzie albo jakaś odmiana cebulicy, albo szafirek. Zobaczymy. I obok już widzę pędy czerwone, charakterystyczne. To musi być piwonia. Widzę nieprzycięte też wrzosy. Musimy się tym zająć. Powoli wybijają też inne cebulowe. To jest stare miejsce, gdzie mam tulipany. Tu gdzieś jeszcze jakiś narcyz powinien być. Powoli wrastają też kwiaty letnie. Wyrastają. Też widzę obok pewnie tutaj hiacynty. Lubię te turzyce, które są zimozielone, naprawdę. To taka pocieszka na tym przedwiośniu. Inne tulipanki. Powoli myślę, że będzie się szykował też do złotlin, ten pleniflora. No jeszcze jakieś tu pączki. Mam kilka egzemplarzy, chyba 3. Dalej nieprzycięta malwa drzewiasta. Wspaniały krzew, naprawdę. W czasie już trzeciego to się przez dwa poprzednie sezony nie zawiódł mnie. Teraz wygląda marnie, ale przez całe lato cieszy pięknymi różowymi kwiatami, rozrasta się bogato. To jest roślina śródziemnomorska, więc trudno od niej oczekiwać teraz ładnego wyglądu. No ciągle mówię, że muszę ją przyciąć, ale jak czas pozwoli, może jutro. Też nie lubię w taką brzydką pogodę pracować. Dużo ucinania, bardzo duży krzew i on co roku jest coraz wyższy, mimo że ścięłam go poprzednio prawie do ziemi.
Bardzo fajna roślina, naprawdę. Tu idąc na lewo tam, no, że tak powiem, jeszcze śpiąc winogrona. Tu ozdobna jabłoń w rogu, też jeszcze dopiero się budzi, przycięta, ale nie w całości. Widzę róża Happy Chappy, też jedna z moich ulubienic, kupiona od Oczaru, z tej firmy, którą wspomniałam. W brzasku mam jedną mahonię, żałuję, że nie kupiłam więcej, to bardzo fajny kwiat wiosenny, widzę też w innych ogrodach czy na mieście, no, czasem jest sadzana na klombach. Powoli szykuje się do kwitnienia, na żółto oczywiście, zimozielony krzew, coś wspaniałego, może tak nie jest duży, bo jak porównamy do całego ogrodzenia, to maluszek, ale rośnie powoli, ale bardzo fajna, bardzo fajna roślina. Tutaj na czerwono szykują się już azalie, rododendrony, ale to też jest kolejna odmiana irgi. I widzę, że też ruszyło mi kolejne pnącze, czyli wiciokrzew. Mam kilka tych wiciokrzewów tu wzdłuż ogrodzenia. I coś pięknego, pojawiły się kwiaty na wilczydełku, wawrzynek, czyli wilczydełko. Wawrzynek, wilczydełko. Proszę, jakie piękne. Jedna z charakterystycznych też roślin dość wczesnej wiosny. Piękne kwiaty, cztery płatki, w środku pomarańczowe. Jeszcze raz tu pokażę. Nieduża roślina, ale troszkę urosła od poprzedniego roku. Tak patrząc, no powiedzmy do połowy, do 2/3 może ogrodzenia. Bo liczę tej deski, bo to jest podwyższenie tam u sąsiada, ale i też tutaj są moje dwie cebulice. Dalej nieżywe w donicy maliny, ale one pewnie, jeśli w ogóle ruszą, to ruszą później. No i granatna, czyli ten jarząb, który przeżył mi, to będzie już drugi sezon. Pierwszy jarząb nie przeżył, powoli pączki się budzą. Zobaczę jeszcze, jak Stefan Franczak. O, widzę, że się powoli Stefan budzi. Piękne pnącze, mam dwa, ale niestety pod koniec sezonu miał uwiąd. Ale w najlepszych swoich chwilach po prostu cała ściana tutaj zakwitała mi na fioletowo. Przepiękny kwiat, jeśli tylko jest zdrowy, to przepiękny. No i tutaj mamy to jakiś kwasolub, przywarka, to przywarka japońska też puszcza pąki. I po drugiej stronie też chyba przywarka. Chciałam kupić pnącą się Hortensję, ale nie było. Jeszcze nie zdjęłam tutaj, to znaczy nie było, no szukałam w kilku miejscach, a później już wsadziłam to, więc nie chciałam już kłopotać. Nie zdjęłam jeszcze ochrony z huśtawki. Popatrzę jeszcze jak drzewka. Tu jest grusza czy jabłoń? To jest jabłoń Gold Jewel. Coś mi urosła wysoka, nie przycięłam jej chyba na czas. A też morus, czyli morwa owocująca, wspaniała. Dobry wybór. Powoli się budzi i też grusza, która już trzeci sezon, ale owoców nie miała ani razu. A niestety przemarzają kwiaty. Nie wiem, jak będzie w tym sezonie, bo tu u nas, znaczy to jest zachód Polski, ale różnie może być. I zobaczymy, jak tu pnącza. O, kalina jeszcze się budzi, widzę. Kalina powoli liście. Miałam tu jeszcze z boku złotlin, ale złotlin niestety, złotokap, przepraszam, złotokap krzew, ale po prostu padł. Tu był też niedaleko i co my tutaj mamy? Actinidia jeszcze śpi. I jeszcze coś tu zobaczymy przy ścianie. Co tu się dzieje? Powoli pięciorniki też ruszają. To są żelazne krzewy, jak niektórzy mówią. Rzadko coś się z nimi dzieje, ale wybijają. Powoli też rododendron. Gibraltar chyba tu jest. I bardzo pięknie wyglądający rokitnik, który nawet mi zaowocował pod koniec sezonu. Proszę, już prawie będzie mojej wielkości. Co ja tu jeszcze mam? No właśnie, to jest dobre pytanie, co ja tu jeszcze mam. Co ja tu mam? Mam głóg dwuszyjkowy, ciągle zapominam o tym głogu, bo on na razie ani razu nie kwitł, więc trochę taki smutny był tutaj ten kącik. A z tyłu mam ałyczę, którą posadziłam na warunkach jakby żywopłotu, ale jeden egzemplarz, żeby zobaczyć, co to z tego wyniknie. A tutaj jest też trzeci miling, też zupełnie o nim zapomniałam. Flawa. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeszcze taka jedna irga też na warunkach żywopłotu. Bo tu tuje jakoś słabo rosną, ale nie martwię się tym, bo nie przepadam za tujami, a nie chcę już ich wykopywać. I tak usunęłam chyba ze dwie. No, oczywiście pnącza w postaci bluszczu. Tutaj wejdę jeszcze na bluszcz. No, tu mam jeszcze jedno pnącze, zapomniałam o nim, Yellow Wall. Taka odmiana, ale nie pamiętam, jak to jest po polsku.
Parthenocissus quinqueflora. Muszę sprawdzić. Nie pamiętam, ale tworzy taką na jesieni chmurę właśnie żółtych liści. Też oczywiście ze źródła dobrych pnączy. Natomiast patrzę, czy jeszcze jakieś pnącza ruszyły. Tu też jest Polish Spirit w liczbie chyba dwóch. Trochę trawa, ale nie będę wszystkiego pielić. Nie chcę, żeby tu było jak w sterylnym ogrodzie. Widzę, że jakieś pnącza tutaj się zintensyfikowały. Chyba to też jest Polish Spirit, czyli żelazny klematis. Coś tu jeszcze jest. Niestety nie wszystko wiem, bo jest niepodpisane. Może to jest jakaś hortensja. Okaże się. Także na razie wszystko. Jeszcze na sam koniec pójdę do kącika. O, migdałek jakby, są dwa migdałki, jeden duży, drugi mały. I ten braciszkowie, których kupiłam w Tesco, zanim jeszcze zamknęli Tesco. Takie bidule stały dwie z brzegu. Coś widzę, że z tego będzie. I na koniec jeszcze dwie rzeczy. Tu w kąciku przy altanie. Wisteria widzę, że jeszcze śpi, ale powoli, powoli. Ozdobna to chyba jest wiśnia, ale jest tutaj oczywiście do ozdoby bardziej. Coś z tego będzie. Już tutaj mi pięknie rośnie. I na koniec mam jeszcze taki kącik też z ognikami. Tutaj była odmiana żółta i odmiana pomarańczowa, czy ten Soleil oraz Orange Glow. I na koniec no i widzę, że tu pięknie już to pewnie będzie też wiciokrzew, lonifera, tak? Wiciokrzew i rdest Auberta w postaci takiej, czyli listki już powoli, powoli. I z samego brzeżku, co ja tu jeszcze mam oprócz oczywiście barwinka na ziemi? W donicy, ojoj, jaka bida. Taka jakaś hortensja, którą na jesieni już nie chciałam wsadzać do zimnej gleby, pomprze, pewnie ją przesadzę. Zmarniały zupełnie. Krwawnik, niewyczesana kostrzewa sina i pnący się, ale tak dowciapnie po ziemi, po ziemi, po ziemi, po ziemi i potem na altanę winobluszcz. Pewnie pięcioklapowy, chociaż nie pamiętam dokładnie, czy trójklapowy, czy pięcio. I myślę, że to tyle. Jeszcze zobaczę tutaj do wiadra. Nastawiałam tych patyczków, ale też żeby się nie zgubiły. Zobaczymy jak generał Sikorski. Na sam koniec. Czy tutaj jakby coś, jakby gdzieś... Nie, na razie chyba nie. Coś tu rośnie pod spodem, ale myślę, że to jest inna roślina cebulowa. Myślę, że Na razie on jeszcze śpi. Albo zepsuł się. Nie wiem, zobaczymy. Najwyżej go przesadzę gdzieś do gleby i zobaczymy. Także to tyle w altanie. Taki twórczy nieporządek. I myślę, że to tyle i zakończę jeszcze raz może na wawrzynku, ponieważ jest teraz pewnie moją dumą, bo zawsze każdego dnia staram się jakiegoś czempiona znaleźć. Trudno wybrać, czy to cebulice w moim ulubionym niebieskim kolorze, czy to dzisiaj wilczydełko wawrzynek. I to tyle.